Podciąganie z gumą możemy wykonać na dwa sposoby i pierwszym z nich będzie tak zwane wiązanie na krawat, które będzie dużo łatwiejsze i dużo bardziej dostępne na większości siłowni, tak więc polecam zacząć od niego. W pozycji startowej załóż sobie gumę na stopę i zanim się opuścisz, wciśnij nogę pionowo do ziemi w taki sposób, aby wyciągnąć maksymalnie luz z gumy. Dopiero później dołóż drugą nogę i ustaw się w pozycji. W ten sposób unikniesz najczęstszego błędu, czyli bujania się z tą gumą, która mocno przeszkadza w całym ruchu. Po ustawieniu się, po dostawieniu drugiej nogi zacznij się podciągać, kontrolując pozycję w dół. Drugi sposób to założenie gumy między dwa słupki na siłowni. Tak jak mówiłem, jest to troszkę trudniejszy sposób do zastosowania na siłowni, jednak jest świetny, bo można oprócz grubości gumy sterować również wysokością jej ustawienia. Podobnie jak w przypadku wiązania na krawat, zanim zaczniesz, wciśnij nogę pionowo w dół, aby uniknąć bujania się i dopiero z tej stabilnej pozycji zacznij się podciągać.